Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niech będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. Amen. Słowo Boże, które mamy wyznaczone na dzisiejszą niedzielę, to fragment Starego Testamentu, fragment z Księgi Kaznodziei Salomona, siódmy rozdział, od piętnastego po osiemnasty wiersz. To wszystko widziałem w moim nędznym życiu. Nie jeden sprawiedliwy ginie w swojej sprawiedliwości, a nie jeden bezbożny żyje długo w swojej złości. Nie bądź zbyt sprawiedliwy i nie udawaj zbyt mądrego. Dlaczego miałbyś sam siebie gubić? Nie bądź zbyt grzeszny, ani zbyt głupi. Dlaczego miałbyś przedwcześnie umierać? Dobrze, jeżeli trzymać się będziesz jednego i nie puścisz ze swojej ręki i drugiego, bo kto się Boga boi, unika tego wszystkiego. Tyle słów Pisma Świętego, a Ciebie, łaskawy i dobry Boże, prosimy, poprowadź nas mocą Twojego Ducha w rozważaniu, słuchaniu i wypełnianiu Twojego Słowa, które jest odwieczną prawdą. Amen. Drodzy, dla kogoś, kto musi napisać i wygłosić później kazanie, każdy tekst biblijny jest swoistego rodzaju wyzwaniem. Te najbardziej znane, powiedzielibyśmy oklepane biblijne teksty, no właśnie, są najbardziej znane. Już tyle razy była o nich mowa, że czasem faktycznie trudno jest uchwycić jakąś nową myśl. Jeszcze inne teksty stawiają konkretne wymagania ze względu na swoją symbolikę, zawiłość, trudność wytłumaczenia, pewną komplikację przełożenia ich na współczesne czasy. No i jest jeszcze trzeci rodzaj tekstów, takich jak ten dzisiejszy. Tekstów, przy których pojawia się pytanie, od czego tu w ogóle zacząć? Jak to ugryźć? Nie bądź zbyt sprawiedliwy i nie udawaj mądrego. Dlaczego miałbyś sam siebie gubić? Nie bądź zbyt grzeszny, ani zbyt głupi, bo dlaczego miałbyś przedwcześnie umierać?
Szczerze mówiąc, po pierwszej, drugiej i trzeciej lekturze takiego tekstu nadal pojawia się więcej znaków zapytania niż odpowiedzi. Nie bądź za bardzo sprawiedliwy, nie udawaj zbyt mądrego, nie bądź za bardzo grzeszny, nie bądź za bardzo głupi. No co to znaczy? Nie można być zbyt dobrym i zbyt złym? Czyli jak? Takim trochę dobrym i trochę złym. Tak jedną nogą tu, a drugą tu. Pewnie buddyści powiedzieliby, o, to jest taka buddyjska metoda i zasada drogi złotego środka. Czyli bez skrajności, bez jednoznacznych osądów. Tyle, że drodzy, my nie jesteśmy buddystami. I w Kościele chrześcijańskim, niezależnie od denominacji, trudno jest się poruszać, jeśli nie ma się jasno zarysowanych granic. Jeżeli my nie wiemy jednoznacznie, co jest dobre, co jest złe, co jest właściwe, co jest szkodliwe, co jest czarne, co jest białe. No bo jak te granice zaczniemy rozmywać, one będą niewyraźne, no to my będziemy się poruszać na co dzień w takiej szarej strefie, gdzie wszystko jest niewyraźne, rozmazane i nijakie, takie bez wyrazu. Drodzy, nawet jeśli nam się zdarzyło, że jako dzieci nie zawsze uważaliśmy na lekcjach religii i nie wszystko może byliśmy w stanie zrozumieć i nie zawsze byliśmy też na każdym niedzielnym nabożeństwie i nawet jeśli my sami nie postrzegamy siebie jako ludzi takich bardzo religijnych, no to taka definicja wiary, że tak ani tak, ani tak, no szczerze mówiąc chyba nie mieści się w nawet tych najbardziej liberalnych stwierdzeniach i granicach naszej chrześcijańskiej odpowiedzialności. Nie bądź zbyt sprawiedliwy. Nie udawaj zbyt mądrego. Dlaczego miałbyś sam siebie gubić? Nie bądź zbyt grzeszny albo zbyt głupi. Dlaczego miałbyś przedwcześnie umierać? Wbrew pierwszemu wrażeniu, jakie można by odnieść, w tym tekście wcale nie chodzi o rozmywanie granic, ale wręcz przeciwnie, o ich jasne ustanowienie i przypomnienie.
Bo słowa kaznodziei Salomona sprzed ponad dwóch tysięcy ośmiuset lat mniej więcej stanowią zachętę do refleksji nad tym, co tak naprawdę ważne jest w życiu człowieka. Czyli na czym człowiek chce, potrafi swoje życie budować. Co jest tym fundamentem, podstawą jego codziennych decyzji, co jest tym moralnym kompasem. Jak wygląda ten moralny kręgosłup, na którym chce się opierać? Co jest tą najważniejszą zasadą, tym najważniejszym życiowym priorytetem? Co wpływa na nasze postrzeganie świata, na nasze wzajemne relacje? I dla Salomona, drodzy, kiedy czytamy ten dzisiejszy tekst, są trzy tak naprawdę wyznaczniki, którymi kierują się ludzie, albo którymi mogą się kierować ludzie. Pierwszy z nich to mądrość i sprawiedliwość. Fajnie jest być mądrym. Fajnie jest, kiedy inni nas postrzegają jako mądrych, posiadających pewną wiedzę. No, pomimo wszystko dzisiaj ci, którzy taką wiedzę posiadają, są pewnym punktem odniesienia, są pewnym autorytetem. Fajnie, jeżeli człowiek może polegać na swojej wiedzy, na swoim doświadczeniu, na tym, co zdobył swoją własną pracą i wysiłkiem. Dobrze jest, jeżeli człowiek może mieć zaufanie do samego siebie, do podejmowanych decyzji, do wypowiadanych słów. Jestem mądry. Wiem, co robię, wiem, co mówię. To odpowiedzialność. No tylko że, kochani, nawet tym najmądrzejszym zdarzają się nieraz pomyłki. Ręka w górę. Kto z nas nigdy nie żałował wypowiedzianych jakichś słów albo podjętej decyzji? Kochani, każdy z nas ma w swoim życiu takie chwile, kiedy powiemy, a mogliśmy to rozegrać inaczej. A mogłem się ugryźć w język, a mogłem, mogłam czegoś nie robić, a mogłem czy mogłam postąpić zupełnie inaczej, inaczej zareagować, inaczej odpowiedzieć i już za późno. Każdemu i każdej z nas przydarzyły się takie sytuacje, których zakończenia żałujemy. Przydarzyły nam się takie sytuacje, kiedy nasza, nazwijmy to mądrość, nasze przekonanie, że wiemy, co robimy, po prostu nas zawiodły, oszukały. Kiedy ulegliśmy złudnemu przekonaniu, że spoko, damy sobie radę, w stu procentach jesteśmy pewni, mądrzy, odpowiedzialni, wiemy, co robić. Przecież jesteśmy wystarczająco silni, samodzielni, zaradni, inteligentni, wykształceni i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest z tą mądrością? Dlaczego nie lubimy ludzi, którzy zbytnio się wywyższają i tą mądrością chwalą? Dlaczego nie lubimy albo z pewną rezerwą podchodzimy do tych, którzy są tacy, jak to delikatnie powiedzieć, mówimy w takim potocznym języku, bardziej papiescy od papieża, którzy wywyższają się swoją wiedzą, elokwencją, możliwościami. Dlaczego z rezerwą podchodzimy do tych, którzy się w życiu wymądrzają i wszystkich chcą pouczać i wszystkim chcą mówić, jak mają żyć? Może coś jest w tych słowach Salomona, kaznodziei, który mówi: pamiętaj, nie bądź w życiu zbyt sprawiedliwy. Nie udawaj zbyt mądrego, bo dlaczego miałbyś sam siebie gubić? Drugą z dróg, o której pisze autor dzisiejszego biblijnego tekstu, jest no, przeciwna strona. Jest ta druga strona medalu, czyli powiedzielibyśmy wprost głupota, grzech, bezbożność, lekkomyślność. No szczerze, nikt z nas nie chce, nie lubi być nazywany głupim. To jest ten najbardziej potoczny, ale i też obraźliwy epitet. No jesteś głupi, jesteś głupia. Ktoś może nas nie zna, ktoś chce nas zdenerwować, ktoś chce nas obrazić, ktoś chce szybko zakończyć dyskusję, a więc przekreśla tym jednym słowem, tym jednym zdaniem: jesteś głupi. Nasze przecież czasem niemało jakieś może kompetencje, umiejętności, podważa nasze zdolności, podważa naszą umiejętność podejmowania logicznych decyzji. Jesteś głupi, do niczego się nie nadajesz, nie będę cię słuchać. Ale kochani, ta głupota, oprócz tego wyrazu, oprócz tego, tej formy, powiedzmy epitetu, ma czasem też taką formę codzienną. Głupota wyrażająca się czasem w beztrosce. E, jest takie ładne, mądre słowo prokrastynacja, czyli odkładanie wszystkich rzeczy na tak zwane święte nigdy. Zrobię to jutro. No może pojutrze, no może za tydzień. Ja wiem, że niektóry, u niektórych się to sprawdza, kochani, ale Jeżeli człowiek na przykład w ten sposób odkłada na kiedyś, na później swoją relację z Panem Bogiem, mówi, a teraz to nie mam czasu, teraz to jestem za młody, teraz to chodzę do szkoły, teraz to chodzę do pracy, teraz są dzieci, teraz są inne obowiązki, teraz są wnuki, teraz to jestem chory. I w pewnym momencie dochodzi do tego, że teraz to już jest za późno. Ilu ludzi dzisiaj żyje bez świadomości konsekwencji podejmowanych decyzji? Ilu ludzi chce żyć, ciesząc się tylko tym, co tu i teraz, nie myśląc o tym, że trzeba jakoś zabezpieczyć swoją przyszłość. Że trzeba pomyśleć o tym, co będzie kiedyś, za rok, za dwa, za pięć, za dziesięć. Bo przecież nie ma decyzji, które nie przynoszą konsekwencji. Brak decyzji to jest także decyzja. Ilu ludzi nie zastanawia się nad tym, kim jest, dokąd idzie, po co żyje, jaki jest prawdziwy sens tego życia. Nie bądź za grzeszny, nie bądź zbyt głupi, pisze kaznodzieja Salomon, dlaczego miałbyś przedwcześnie umierać? No i drodzy, jest ta trzecia, wcale nie środkowa droga, ale trzecia, która leży ponad obiema pozostałymi. Trzecia, którą można by nazwać drogą Bożej bojaźni. Trzecia droga nie idzie wcale środkiem, ona pozwala dwie poprzednie postawy utrzymać na właściwym miejscu. Kaznodzieja pisze tak. Dobrze, jeżeli trzymać się będziesz jednego i nie puścisz ze swojej ręki drugiego, bo kto się Boga boi, unika tego wszystkiego. Człowiek, który w swoim życiu odkrył bojaźń Bożą, odkrył, czym jest ta właściwa relacja do Pana Boga, wie, kim jest i wie, kim jest ten, do którego się zwraca. Bojaźń Boża nie oznacza panicznego strachu przed Panem Bogiem. Bóg nie jest w wyobrażeniu człowieka surowym sędzią, księgowym albo takim niedowidzącym staruszkiem, który pewnych rzeczy nie widzi albo nie słyszy. Bojaźń Boża to jest bezgraniczny szacunek i posłuszeństwo wypływające nie ze strachu, ale z miłości, z wdzięczności za to, co zostało dla mnie zrobione, za to, co przewyższa mnie w mojej mądrości, za to, co pokazuje mi, jak czasem wielka jest moja głupota i niedoskonałość.
Jako chrześcijanie mamy ten przywilej, by cieszyć się mądrością i dobrocią Boga objawioną w krzyżu Jezusa Chrystusa. By tam, właśnie tam szukać fundamentu naszego życia, naszej radości, naszej nadziei, naszego codziennego zachowania. By niezależnie od życiowych wyborów, mądrych i głupich, zawsze patrzeć na krzyż. Tam szukać tego, co dla nas ważne, na tych wartościach, tam objawionych, budować swoje życie tu i teraz i w przyszłości. Dobrze, jeśli trzymać się będziesz jednego i nie puścisz ze swojej ręki drugiego, bo kto się Boga boi, unika tego wszystkiego. Bójmy się Pana Boga. Amen. Drodzy, do wiadomości podaję ogłoszenia. Nasze dzisiejsze nabożeństwo połączone jest ze społecznością Stołu Pańskiego, do której zapraszam po kolejnej pieśni. W najbliższą środę dziewiętnastego lutego nasze comiesięczne spotkanie dla osób zainteresowanych luteranizmem. Spotykamy się o osiemnastej w sali parafialnej na Strumykowej dziesięć. I tym razem będziemy się chcieli wspólnie pochylić nad fenomenem wiary. Co to jest wiara? I dlaczego jest tak ważna w naszym życiu i w jaki sposób może nam ona towarzyszyć? Serdecznie zapraszam. Środa, osiemnasta. W najbliższą niedzielę, za tydzień dwudziestego trzeciego lutego, nabożeństwo w kościele o dziesiątej, a po nabożeństwie walne zebranie członków Toruńskiego Towarzystwa Ewangelickiego, na które bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj do odbioru jest najnowszy numer zwiastuna, to informacja dla prenumeratorów. Można zabrać ze sobą także najnowszy numer dwumiesięcznika Wiara i Mundur, wydawanego przez Ewangelickie Duszpasterstwo Wojskowe. Drodzy, powoli zbliża się czas, kiedy wielu z nas będzie się rozliczać, jak co roku, z Urzędem Skarbowym. I od pewnego czasu mamy już tę możliwość, by półtora procenta naszych podatków, które i tak musimy zapłacić, przekazać na rzecz jakiejś organizacji pożytku publicznego. Jeśli jeszcze takiej organizacji nie macie, albo zastanawiacie się nad tym, kogo można by wesprzeć, to przy wyjściu są ulotki z taką sugestią. Jeżeli chcecie i możecie, zapraszam Was do wsparcia diakonii naszego Kościoła. Diakonii, która na co dzień wspiera wszystkich tych, o których mówimy, że źle się mają. Diakonii, która wspiera osoby starsze, niepełnosprawne, samotne, ofiary klęsk żywiołowych, tych wszystkich, którzy potrzebują naszej pomocy i wsparcia. Ulotki wraz z dokładną instrukcją, jak te półtora procenta przekazać, jeśli chcecie i możecie, są do zabrania przy wyjściu z kościoła.
Drodzy, dzisiaj w naszym cotygodniowym cyklu modlitw o kolejne parafie naszego Kościoła jesteśmy nadal na Mazurach i dzisiaj jesteśmy w Mikołajkach. Parafia w Mikołajkach, usytuowana w znanej miejscowości turystycznej pośrodku Mazur, swoim zasięgiem obejmuje sąsiednie gminy, posiada filiał w Ukcie, a cała parafia liczy około dwieście dwadzieścia osób. Sporą część tych członków parafii stanowią dzisiaj osoby starsze i niepełnosprawne, na które ukierunkowana jest duża część działań parafialnych. Parafia prowadzi domy opieki i środowiskowe domy pomocy społecznej w Mikołajkach oraz w Ukcie. Prowadzi także dom gościnny i Muzeum Reformacji. Proboszczem parafii jest ksiądz Bogusław Jeroszek, Juroszek. Chcemy dzisiaj tę parafię nieść w naszych modlitwach. Proszę, powstańcie. Łaskawy nasz Panie Boże, Tobie dziękujemy za kolejną parafię naszego Kościoła, dziś za parafię na Mazurach, dzisiaj w Mikołajkach. Dziękujemy Ci za wszystkie możliwości prowadzenia tej szerokiej działalności na rzecz dobra wspólnego, na rzecz wsparcia tych, którzy są słabi, niezaradni, samotni lub niepełnosprawni. Prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich wymiarów tej pracy, dla wszystkich tych, którzy się jej poświęcają i służą. Prosimy dzisiaj także o tych, którzy są, którzy stanowią młodszą część tej parafii, by na miejscu znajdowali możliwość pracy i swojego rozwoju, by nie musieli wyjeżdżać do większych miast, by tam w Mikołajkach mogli na co dzień tworzyć społeczność swojej parafii i Kościoła. Tobie za wszystko dziękujemy, Tobie wszystko powierzamy, Tobie oddajemy chwałę przez Jezusa Chrystusa, Pana i Zbawiciela naszego. Amen. Przyjmijcie proszę życzenie pokoju. Pokój Boży, ten, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże naszych serc i myśli w Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.